Przygotowaliśmy tutaj ładnie teren do wysiewu. Na początek daliśmy Roundup, ale okazał się niezbyt skuteczny, więc daliśmy później oprysk kolejowy, bo był konkretniejszy. Następnie przekopaliśmy wszystko ładnie tutaj, dodaliśmy nawozu azotowego. Później daliśmy jeszcze worek wapna, żeby ta ziemia była już taka konkretna. No i na koniec jeszcze przekopaliśmy jeszcze raz. Myślę, że powinno wystarczyć, w razie czego dosypiemy jeszcze konkretnie nawozu, żeby dla pewności dobrze szło. A tak naprawdę to mamy tutaj kompost roczny, taki, który się długo przerabiał. Tutaj mamy stanowisko z sianem, w sensie trawa jest ścięta, posypana ładnie jako ściółka. No i tutaj mamy kompost nieprzerobiony. No więc tak przygotowaliśmy te dwie grządki. Tutaj, jak widać, zrobiliśmy redliny z siana zgniłego. Troszeczkę daliśmy tutaj z wybiegu dla kur te siano z odchodami też. No i tutaj klasyczne redliny z tego kompostu nieprzerobionego. No i kolejny etap to teraz będziemy dawać kartony na to i ściółkę. Tak to wygląda po rozłożeniu kartonów. Teraz na to pójdą jeszcze zrębki. A tak to wygląda po wysypaniu zrębków. Te szczeliny, co tutaj widać, tutaj będziemy pakowali ziemniaki. No i tutaj będą miały swobodny wzrost, bo mają otwartą przestrzeń, a po bokach wszystko jest uszczelnione kartonami, żeby chwasty nie przechodziły. I w ten oto sposób, przy niewielkim nakładzie pracy, mamy zrobioną robotę prawie tak, jakby to było zrobione traktorem. Bez przekopywania zbędnego, bez zbędnego wysiłku. Szybka, łatwa robota. No i co najważniejsze, w pełni ekologiczna. Także tutaj widać, że ziemniak ma spokojnie przestrzeń do rozrostu. I też jakby chciał wyjść na zewnątrz, zostanie przysypany zrębkami, bo wiadomo, że ziemniak nie może mieć kontaktu ze światłem, bo się robi zielony. Tutaj oczywiście zrębki będą przygniatać wszystko dookoła, więc będą korzenie wchodzić tutaj i czerpać te wszystkie składniki odżywcze z tego kartonu i z tych zrębków. Tutaj jest troszeczkę inaczej, bo tutaj mamy zamiast kompostu, tak jak tutaj, to tutaj mamy siano zgniłe, oczywiście trochę spleśniałe, z odrobiną kurzego pomiotu. Warto też nadmienić, że ta ziemia pod spodem nie była przekopywana, więc ona zostanie rozmiękczona przez wszystkie te żyjątka, robaki pod spodem, które będą to wszystko świdrować i natleniać i spulchniać tą ziemię. Więc tutaj mamy Siano zgniłe, a tu kompost. Tak oto wsadzamy bez szpadelka, bez niczego, bez żadnych narzędzi. Prosta robota, ręką odgarniamy sobie i ziemniaczek po ziemniaczku idzie szybciutko robota. No i za chwilę poletko będzie gotowe, parę minut i robota gotowa. Tak. I w ten oto sposób zademonstrowaliśmy, jak można w ekologiczny, łatwy sposób, przyjemny też dla oka, jak widać, zasiać warzywa, w tym wypadku ziemniaki oczywiście, w zgniłym sianie i kompoście. Przy małym nakładzie pracy. No i co najważniejsze, całkowicie ekologicznie. No i też ważne jest to oczywiście, że nie musimy nic robić z tym do końca sezonu już. Także to jest jednorazowa robota.